Jest piątek, czternastego listopada, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Conrado Moreno. Czas na losowania gier Lotto. Piątek to dzień Eurojackpot. Dlatego przypomnimy sobie ostatnie wygrane. Dokładnie tydzień temu padły aż trzy wygrane czwartego stopnia w trzech różnych miastach. W Warszawie, Częstochowie i Chybicach. Szczęśliwi gracze wygrali po ponad dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Gratuluję. Ale chyba każdy gracz marzy o głównej wygranej, a te w Eurojackpot mogą być niewyobrażalnie wielkie, bo kumulacje, mm, kumulacja może wynieść nawet ponad pół miliarda złotych. Ale zostawmy na chwilę Eurojackpot, bo pora na inne losowania gier Lotto. Jutro będzie można zdobyć miliony w Lotto, tym razem do wygrania może być nawet pięć milionów złotych. Warto pamiętać, że w Lotto Plus można wygrać milion złotych. Wczoraj taka wygrana padła w Kątach Wrocławskich. Gratuluję. A wczoraj w Multi Multi padły dwie wysokie wygrane. Jedna była warta aż trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, a druga sto tysięcy złotych. Gratuluję zwycięzcom. A teraz czas na losowanie dwudziestu liczb w Multi Multi. Powodzenia. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. Losujemy dwadzieścia liczb. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia cztery, siedemdziesiąt dwa, sześć, piętnaście, siedem, trzydzieści jeden, sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt trzy, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt jeden, jeden, sześćdziesiąt cztery, osiemdziesiąt, sześćdziesiąt siedem, pięć, sześćdziesiąt osiem. Liczba sześćdziesiąt osiem jest plusem. W Mini Lotto konkretne wygrane padają dzień po dniu. Na przykład wczoraj w Warszawie padła piątka warta ponad czterysta trzydzieści tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam na losowanie Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb. Oto wylosowane liczby: trzy, jedenaście, dziewiętnaście, dwanaście, czterdzieści dwa. Jeden los kaskady to aż dwie szanse na trafienie głównej wygranej, a do wygrania jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jedna z ostatnich takich wygranych padła w poniedziałek w miejscowości Skurcz. Gratuluję. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty. Zwalniamy blokadę. Losujemy dwanaście liczb. Oto szczęśliwe liczby. trzy, dwadzieścia cztery, jeden, dwanaście, cztery, dwadzieścia, sześć, osiem, dwadzieścia dwa, trzynaście, osiemnaście, dwadzieścia jeden.
Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś pod nadzorem fińskiej loterii. W puli na wygrane pierwszego stopnia było osiemdziesiąt milionów złotych. Wynik losowania Eurojackpot będzie dostępny na stronie lotto kropka p l, tak jak jego retransmisja. W ekstrapensji można zdobyć nawet pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Wczoraj taką wygraną odnotowaliśmy w Grabowie nad Prosną. Losujmy ekstrapensję. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejne ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. sześć, trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy, trzydzieści, siedem. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba cztery. Te same liczby wytypowane w ekstrapensji mogą wziąć udział w losowaniu ekstrapremii. Wystarczy dopłacić tylko złotówkę do zakładu. Powodzenia. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejne ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia pięć, osiemnaście, piętnaście, trzynaście, trzy. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra premii jest liczba cztery. Kolejne losowanie Eurojackpot we wtorek, tym razem do wygrania może być nawet sto milionów złotych. A wyniki wszystkich losowań można sprawdzić w każdej chwili na stronie lotto kropka p l. Na zakończenie zapraszam jeszcze na Tor Służewiec w Warszawie. Przed nami ostatni weekend sezonu, więc nie zabraknie atrakcji. Jest to idealne miejsce, aby spędzić dzień z rodziną i przyjaciółmi. A w imieniu Marcina Mańki zapraszam na jutrzejsze losowania o godzinie dwudziestej drugiej, tym razem na antenie T V P trzy. Życzę miłego wieczoru, wysokich wygranych i spokojnej nocy.
No to szczęśliwe liczby. Dziewięć, bo Basia ma urodziny dziewiątego. Dwadzieścia dziewięć lat razem. Siedemnaście, mój mistrzowski numer. Trzydzieści dwa, nasz wymarzony dom. Osiem, z rejestracji naszego garbusa. Sześć, a nawet siedem.
Życzę szczęścia.
Szczęście już mam, ale wygrana czeka.
W życiu liczy się szczęście. Daj mu szansę i graj. Graj w punktach Lotto w aplikacji na lotto kropka p l.